W otoczeniu najróżniejszych Felusiów i Guciów chcę Wam powiedzieć o już piątej części z tej serii. To jest książka pod patronatem aktywnego czytania z wydawnictwa Nasza Księgarnia. Feluś i Gucio tym razem świętują. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi. Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz blog Nie tylko dla mam. To są też dwa podcasty. Bardzo, bardzo, bardzo Was zapraszam do subskrybowania, zaglądania, komentowania, co sądzicie o e, książkach, które pokazuję. A my już sobie zaglądamy. Feluś i Gucio to już jest cała piękna seria kartonowych książek e, napisanych przez Katarzynę Kozłowską, które są dedykowane dla wieku już od drugiego roku życia tak naprawdę. <laughs> Wiem, bo w grupie Aktywne Czytanie, gdzie często rozmawiamy właśnie o Felusiu i Guciu z okazji tego, że to są różne tematy, na przykład o emocjach, na przykład jak się zachować, na przykład początek przedszkola. Więc to są takie momenty, w których chcemy z dziećmi porozmawiać o ważnych sprawach. I e, tak, możemy zacząć od dwulatków, natomiast to zależy od części i oczywiście od dziecka, bo ja uważam, że ta książka o świętach z kolei, ona jest dedykowana dla dzieci powyżej trzeciego roku życia, tak trzeci, czwarty rok życia, a to dlatego, że oprócz świąt, które poznajemy, tak naprawdę dzieci tutaj uczą się pór roku, miesięcy i zobaczcie, mamy tutaj całe takie koło z zaznaczonymi właśnie tymi częściami roku i to jest świetny pomysł z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że często chcemy nauczyć dzieci, o co chodzi z tymi porami roku. Maluchy też są tym zainteresowane i pokazanie tego na kole od razu też wyjaśnia, że to jest taki roczny cykl, że to wszystko się powtarza. Jak mamy trzy, cztero, pięciolatki, to wiadomo, że one już się skapnęły, że raz do roku przychodzi na przykład Mikołaj, że raz do roku mają urodziny, raz do roku obchodzimy Dzień Matki, ale żeby sobie to wszystko usystematyzować i jakoś osadzić w rzeczywistości, co dla takich maluchów absolutnie nie jest łatwą sprawą, ja myślę, że takie koło to jest świetny pomysł. I fragmenty tego koła mamy na każdej stronie. Feluś i Gucio obchodzą najróżniejsze święta. Czasami są to święta świeckie całkowicie, czasami są to święta narodowe, na przykład Dzień Niepodległości, czasami są to urodziny, więc takie po prostu rodzinne, a czasami jest to Boże Narodzenie czy Dzień Wszystkich Świętych. I to przemieszanie, te najróżniejsze pomysły na święta, bardzo, bardzo mi się podobają. Na początku, jak zawsze, jeżeli w ogóle nie znacie serii o Felusiu i Guciu, to chcę Wam powiedzieć, że Feluś to jest mały chłopiec, ten oto tutaj, który sobie chodzi do przedszkola, ma różnych przyjaciół, zadaje różne pytania, no poznaje świat, jak każde dziecko.
A to jest Gucio, jego miś, przyjaciel, i Gucia też spotkamy na każdej stronie. Zaczynamy nasz cykl, to nasze koło. Ono się zaczyna z początkiem roku szkolnego, czyli od jesieni zaczynamy. Dzieci wracają do przedszkola albo idą do przedszkola, szkoły wracają i wiemy, że to jest jesień i na początku też na tych ilustracjach, zresztą przyglądajcie się, bo to są też świetne ilustracje do tego, żeby opowiadać, co się dzieje, jaką ma minę dane dziecko, co mu się podoba, co mu się nie podoba, jak wygląda, jeżeli chcemy poćwiczyć po prostu opisywanie. Także tutaj na ilustracjach sporo się dzieje, niewiele jest tekstu i wszystko to jest osadzone w kontekście, no właśnie, święta. I tak po kolei sobie oglądamy cały rok. Za każdym razem mamy tutaj Gucia, który po pierwsze jakoś tam jest przebrany albo no jest dopasowany do klimatu święta. Gdzieś tam jak są Mikołajki, to on oczywiście ma czapkę Mikołaja. Także Gucio się tutaj wpasował i świętuje na maksa, co jest przeurocze. Ale zauważcie, że mamy tutaj opisane miesiące i to jest tak jakby fragment tego koła, które było z tyłu, więc jak chcemy jeszcze utrwalić dziecku, możemy sobie porozmawiać o tym, jakie to święto, chycnąć tutaj na tył i pokazać jeszcze paluchem normalnie, dosłownie, gdzie jesteśmy, w którym momencie roku się znajdujemy, czy to jest jesień, czy to jest jakaś inna e, pora roku. Bardzo to jest pomocne. I właśnie miałam powiedzieć, że jak się przyjrzycie tym wszystkim ilustracjom, to też zauważycie, że, że one są na, narysowane tak, żeby było jak najwięcej charakterystycznych dla danej pory roku i dla danego święta elementów, które można jeszcze gdzieś tam odnaleźć. O, super, ja sobie tutaj <laughs> otworzyłam Dzień Postaci z bajek, więc to jest takie święto typowo przedszkolne, ja bym powiedziała, i szkolne. Normalnie przyszedł z książką Feluś i Gucio. Także bardzo, bardzo pomysłowe. Jak mamy Dzień Niepodległości, bardzo dużo charakterystycznych elementów dla tego święta, bo są na przykład flagi, są tutaj wieńce, jest tutaj cała tematyczna wycieczka. Mamy oczywiście Mikołajki, mamy Boże Narodzenie, jest Sylwester, Wielkanoc, jest karnawałowe imprezowanie, jest tłusty czwartek, pyszny, pyszny, pyszny. A chcę Wam też zwrócić uwagę na jedną rzecz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, tutaj jest Dzień Ziemi i jest dziecko z zespołem Downa narysowane. Ono już się pojawiało, ono po prostu jest w grupie przedszkolnej naszego Felusia. Ale cieszę się, że i tutaj pojawia się takie dziecko, bo doskonale wiemy, że im więcej takiej różnorodności pokazanej, tym lepiej tak naprawdę w książkach już dla takich małych dzieci. Nie wiem, czy to nie jest moja ulubiona część, dlatego że te święta zresztą tu są w poradach bardzo fajnie wypisane, właśnie informacje, które od razu przychodzą do głowy, jak jesteście dorośli i czytacie takie książki.
Że to jest, oprócz tego, że poznajemy tradycje najróżniejsze, że umiemy właśnie osadzić je w trakcie roku, pokazujemy dzieciom cały roczny cykl, to jeszcze zachęcamy do tego, żeby wspólnie przeżywać różne ważne momenty i one też budują wspomnienia. Już nie pamiętam teraz, jakie to były badania, ale pamiętam i tak mi to właśnie gdzieś tam w tyle głowy zostało ze mną na zawsze, że dzieciom najbardziej, jeśli chodzi o wspomnienia i takie budowanie relacji międzyludzkich, a szczególnie rodzinnych, zapadają w pamięć te momenty, w których jesteśmy razem i świętujemy razem cyklicznie, czyli właśnie urodziny, albo Dzień Mamy, albo jakiekolwiek inne święto, typu już nie wspominam Boże Narodzenie czy Wielkanoc, kiedy jesteśmy razem, powtarzalnie wykonujemy jakieś czynności, czy to jest ubieranie choinki, czy to jest, nie wiem, Dzień Ziemi, kiedy sprzątamy. To są rzeczy, które najbardziej się utrwalają i fajnie by było, gdyby te wspomnienia po prostu były przyjemne i cudowne. Także mam nadzieję, że skorzystacie i że to też dzieciom pomoże nauczyć się pór roku.